Cześć wszystkim, z tej strony Norris i witajcie w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin. Jak pamiętacie, ostatnio w poprzednim odcinku mieliśmy przyjęcie u Leuvaardena. Jak dotrzymaliście do końca poprzedniego odcinka, pamiętacie na pewno, jak on się zakończył. Otóż wczytałem save i wybrałem tą, jak to nazwałem, wierną opcję. Dlatego teraz lecimy dalej. Zobaczmy, czy ten cały delikwent, któremu mamy to oddać wszystko, jest Velerad. Rozumiem, że te zadania były dla Velerada, tak? Tak, wskaż na zadanie na mapie, Velerad. Okej, pomówmy z nim.
Zarekwirowali dużą salę.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Którego?
O kłach Fledera.
O kłach.
Płacę za 3 kły.
Dobrze się składa. Proszę, oto one.
Weź to złoto w nagrodę.
Okej, ile nam odpali? 250 orenków, to jest nawet w porządku, muszę wam przyznać. Hrabia de Wet.
Dżokownicy właśnie zwiększyli siłę obronną Wyzimy.
O. A to kuferek? Nothing jak to nothing special? Temyrska żytnia. Biorę. Okej, jak powiedziałem w poprzednim odcinku, w tym chciałbym robić właśnie zadania poboczne. Mamy czas bezpieczny. No dobra. Zadania. Zlecenie na ghule. Graveiry. Kikimory. Kuroliszki. Wiwerny. No dobra. Ghule. Bestiariusz. Gul, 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 gul. Ghule spotyka się na pobojowiskach cmentarzy i opuszczonych kryptach. Dobra. A więc Brama na cmentarz, tak? Jakby się tam dostać? Bo to jest gdzieś tam? O kurde, no to grubsza robota teraz jest. Dostać się na cmentarz. Zejdźmy i wyjdźmy dolnym wyjściem. Tutaj. Okej. Tutaj tak. No jak? Brama na cmentarz. No dobra. Trudno, przejdźmy po tej całej śmiesznej wyzimie. Brama na cmentarz. No okej. A w ogóle jakie mam zadanie zaznaczone? Bo tak. Spoko. Nie wiem dlaczego, ale pokazuje mi bramę na cmentarz. No to widać logicznie myślące zadanie. Proszę, żebym jakoś logicznie poszedł, bo... Jest, no przecież stałeś obok tego cepie jeden. Pierdziele, to już to łomne ze mnie stworzonko. Panie kolego. Ja tutaj kręcę dance, a ty mi z mordą. Okej, raz, dwa, raz, dwa. Elegancko. Na graveiry to z tego co wiem też mamy jakieś zlecenie, prawda? Zlecenie na graveiry. Muszę Ich kości, okej. Kości, kości, kości. Kość graveirów. Ej, no bez przesady, to 4 mamy kości graveirów. To znaczy, że 5 graveirów, czyli jeszcze jednego musimy tutaj wykombinować. I tutaj tego gula. Okej, on już mnie wyczaił. Biegnie do nas. Jest tam. Dobra. My to sobie z nim powinniśmy poradzić. Jest graveir. Tylko że on nas jeszcze nie widzi. Jeszcze. Czekajcie, to jest takie proste? Krew gula, a musiałem zabić guli razy 12. No to elegancko, że wtedy już zbieraliśmy tamto przecież. No kurde. Pięknie, dwa zadania z miejsca mamy wykonane. Tylko musimy jeszcze tego gościa ubić. Z wami delikwenci to pięknie. Z gulem to sobie raz, dwa poradzimy. Dobra. Wszystko. Szczątki. Krew gula. Krew gula. Zadanie na graveiry też zostało wykonane. No okej. Algul. Przed bagnami będziemy musieli chyba sobie porobić trochę miksturek. Kto następny? Gul. To na dwa strzały zejdzie. Ale spokojnie, pozbierajmy sobie wszystko, co tylko możemy z nich uzyskać. Bo jak widzicie, to nieźle nam tutaj procentuje. Rebis, ok, ma to rebis, to dobrze. Dobra, wypadł stąd. Lecimy do tego naszego zleceniodawcy. Ja myślałem, że to ze dwa zadania na cały odcinek, ale tutaj nawet 8 minut, 9 minut nie minęło. Chociaż może Niecałe 10 minut, a my już żeśmy tyle odwalili. <laughs> Wystarczyło kilka potworków zarypać. Dobra, idźmy oddać te zadania. Ja muszę sprawdzić, ile za to po prostu expa się dostaje. W Gotyku było o tyle fajnie, że widziałem, ile expa dostajesz za poszczególne zadania, za wykonywanie. A tutaj to luj. Jest, myślałem, że znowu gdzieś się...
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Którego?
O kościach Graveira.
Zapłacę za 5 sztuk.
Akurat tyle mam.
Oto twoja zapłata.
Okej, no. Elegancko podskakuje mi tutaj doświadczonko.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Którego?
O krwi gula.
Przynieś mi 12 flakoników z krwią na dowód, że faktycznie zabiłeś tę gulę.
Proszę, oto one.
Oto twoja nagroda, Wiedźminie.
Jest poziom!
Nie powinieneś się tu wałęsać. Nie jesteśmy szkoleni do walki z potworami.
A wezmę. Kikimory, tak? Tak. Bestiariusz. A, kikimory my nie mamy. Kuroliszki. 5 piór kuroliszków. Dla skryby. Bestiariusz. Kuroliszek. Występowanie kuroliszki gnieżdżą się w jaskiniach i ciemnych piwnicach. Aha, czyli wypadałoby się przejść do kanału Wyzimy w celu właśnie sprawdzenia, czy owy kuroliszek zamieszkuje tamte obszary. Sejwik. Pokazuje mi gdzieś coś mapa? Brama na cmentarz? No bez jaj. A co mi pokazuje? Jakie mam zadanie? A jeśli na echinopsy bym zaznaczył? Tak czy siak pokaże mi to. No dobra. Weźmy sobie kuroliszka, nie?
Do kanałów się przechodziło chyba z Wyzimy Klasztornej, z tego co pamiętam. I najpewniej właśnie tak jest. Bo zaczynaliśmy w kanałach, a potem do Wyzimy Klasztornej, także raz, dwa to powinniśmy się jakoś tam dostać. Tylko że 5 kuroliszków trzeba urypać. No, no, no. Chociaż my to silniejsi już jesteśmy, okej. Musimy powykonywać te wszystkie zadania, bo wiecie, exp się przyda, talenty się przydadzą, a coraz, coraz więcej mamy spraw do załatwienia. Wiedźmin uczeń. Poziom 16. Niedawno był 14, ale okej. Co jest w beczce? Osełka. Phe, elegancko. Niebezpiecznie. Dobra, trzeba uważać. Jak najbardziej. Przejdźmy, bo tutaj jest ten szpital Lebiody. To wydaje mi się, były gdzieś tutaj. Dobrze mówię? Chyba tak. Okej, jest. Trzymajcie kciuki. Sejwik, bo tam już na horyzoncie kogoś widzę. To jest utopiec. Na jednego strzała? No panowie. Are you fucking kidding me? Dobra, możemy coś z nich wyciągnąć? Możemy, okej. Pozbierajmy.
Tak myślałem. Utopce, ghule. Okej. Dobra, dajmy sobie z nim radę. Odnoga kanałów. Tutaj nas jeszcze nie było. O ja pierdzielę. Holender. Przyznaję. Tutaj jest klucz. List do rycerza Eryka. Dobra, to sobie weźmiemy. O, ta się przestraszyłem. Jak taki mały kosmita. Kurde, gnój zasrany. Okej, save. Tu jest ghoul. Dobra, zapomniałem zmienić styl, ale okej. Tam mamy ognisko. Coś tam może być. Ale oczywiście save'ik. Ja coś czuję tutaj. Niezły przypał. Dobra, to jest miejsce mocy, okej. A to mu coś się tego trochę rozczłonkowało. Zamknięte, tak? To było gracz, miejsce mocy. Okej, tutaj nic, bo to było wyjście jakieś z kanałów. Ale tędy jeszcze nie biegliśmy. Jest jakaś inna... Pojawił się z dupy? To ja go z dupy zabiję. Okej. Tutaj nie ma żadnych... Żadnych odnóg już.
Tam coś dalej jest? Nie bardzo. Byśmy musieli tutaj lecieć i się wrócić. Kot by się przydał. I to bardzo. Tutaj byliśmy? Byliśmy. Miejsce mocy, ale tu nie byliśmy. W tych dalszych zakamarkach. No właśnie, dlatego widzę, że też coś tutaj non stop na nas wyskakuje. Już mamy 3 delikwentów. Okej, pozbierajmy sobie z nich trochę. Masa szczątek. Trzeba uważać. Utopce. Sprawdźmy mapę. Dobra. Zaraz zbliżymy się do tego miejsca. Dachel? Bandyta? Tutaj? Okej. Nie mamy tego kota? Puszczyk, puszczyk. Jedną jaskółkę mamy. To trzeba bardzo, bardzo oszczędzać. Ognisko, tak? Ognisko jest po drugiej stronie. Tam się nie dostanę. Musiałbym się z wyzimy handlowej tam dostać. A to będzie całkiem inna sprawa. A nieznana roślina, to przecież nie mogę jej zbierać. Dobra. Okej. Okej. W tym kierunku. Tutaj nic. Wyjście do wyzimy klasztornej. No nic, wychodzimy.
Tutaj też zamknięte. Ale do Wyzimy będzie zawsze otwarte, także bez problemu możemy się dostać z powrotem do miasta. Wypadałoby się w kolejnym odcinku rozejrzeć za tymi króliszkami, bo już teraz za chwilkę będziemy kończyć. Tak mi się wydaje. I za innymi potworkami. No ciekawe, ciekawe, bo tutaj zawsze coś się dzieje w Wyzimie nocą.
Chyba za rogiem coś się poruszyło. Bogowie, to pewnie znów te monstra.
Dobra, słuchajcie, nie ma co. Ja tutaj się z wami pożegnam. W kolejnym odcinku zajmiemy się dalej tymi wszystkimi zadaniami, także ja jestem Norris, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie, pozdrawiam. Trzymajcie się, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. No i cześć.